To był zły tydzień dla Roberta i zły tydzień dla Michała na pewno. Jeden, drugi popełnili, popełnili błędy. Bo mi się wydaje, mi się wydaje, jeżeli mówimy o orzełku, jeżeli mówimy o barwach narodowych, o reprezentacji, no to, to, to wydaje mi się tłumaczenie się, tłumaczenie się zmęczeniem troszeczkę nie przystoi przede wszystkim kapitanowi drużyny. Ale ja go mogę zrozumieć, bo tyle razy zagrał w tej reprezentacji, że, że może czuje się troszeczkę wypalony, tym bardziej, tym bardziej, że wiadomo, wiadomo że, że, że jego, jego stosunki z selekcjonerem, no troszeczkę gdzieś tam, można powiedzieć, nie były najlepsze. Natomiast delikatność wypadałaby, delikatność wypadała, żeby ktoś z nim porozmawiał, no bo skoro Robert kogoś informował o takiej decyzji, to trzeba powiedzieć, to trzeba było powiedzieć: Robert, jesteś młody, zastanów się. Ty jesteś hersztem tej bandy, ty jesteś kapitanem tej drużyny, to jest drużyna narodowa. Jakbyś miał finał Champions League, to byś był w znakomitej formie. Po ostatnim meczu strzeliłeś dwie bramki, za tydzień byś miał finał Champions League. Nie masz finału Champions League, odpocznij sobie troszeczkę, przyjedziesz na kadrę, na tej kadrze będziesz dwa dni sobie odpoczywał, z Mołdawią, z Mołdawią nie zagrasz, w drugim meczu będziesz nam potrzebny, jak będziesz się czuł dobrze, wyjdziesz na boisko, jak nie będziesz, ty jesteś kapitanem, ty za tą drużynę odpowiadasz i ty jesteś najważniejszym elementem tej drużyny. Wydaje mi się, jakby ktoś z nim tak porozmawiał, to nie byłoby w ogóle problemu. O to w tym wszystkim przez tydzień nie było problemu, bo Robert by się dał złamać, bo my takich, my takich rozmów innych przez dziewięć lat to było bardzo, e, to było bardzo dużo.